To jest tam wzięte i przemalowane.
Pod koniec dziewiętnastego wieku domorosły archeolog Evans odkopał Knossos i postanowił potem odtworzyć i wymalować, odmalować te tereny. Mówi się, że to jest archeologiczny Disneyland. A większość tych terenów, które tutaj widzicie, oczywiście zachwycają jak najbardziej. Jest to najpiękniejszy, największy, najbardziej um, spektakularny przykład dawnej cywilizacji przedgreckiej w Europie. A drugiej tak chyba dużej, rozwiniętej nie było jednak. Nawet Celtowie może bardziej terenowo byli potężniejsi, ale chyba jednak nie, chociażby architektonicznie. I Evans, Evans starał się odmalować greckie malowidła, użył nawet zwykłego betonu, cementu, żeby niektóre jakby mury postawić na nowo, chociażby tam widzicie.
And it symbolized the three worlds, heaven, earth, and uh, underworld, and the underworld.
Nasz pan archeolog znalazł fragmenty oryginalnych malowideł i jak widzimy tutaj domalowywał swoje.
Um, lots, lots of men and women in the frescoes.
Czy na przykład tutaj ten fragment jest oryginalny.
All men are depicted in red skin and all women in white skin, exactly like the Egyptian frescoes.
Niesamowite, kilka tysięcy lat. I tutaj domalowany.
Uh, we believe that
No i środowisko jest podzielone. Niektórzy uważają, że zrobił to wiernie i warto chwalić go za taką pracę. Inni uważają, że mógł zostawić to wszystko tak jak leży, lepiej by to wszystko wyglądało i było bardziej autentyczne. W każdym razie oczywiście trzeba jednak do Knossos przybyć, jak się jest na Krecie, żeby właśnie wyrobić sobie zdanie.
the alfresco technique was not well known.